Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dzisiaj na naszym stole
Tarcze do takiej oto mini szlifierki marki Parkside. Zapraszamy!
zapraszamy.
Tego typu szlifierka występowała właśnie w wersji dwanaście woltów, dwadzieścia woltów. Ja na początku do tego rozwiązania nie byłem przekonany, ale jest ok. Jest to fajne rozwiązanie. Problem polega na tym, że jedyne akcesoria dostępne na rynku,
Nie mów tak, bo wujek Emil cię przekonał.
no tak, trochę tak. E, jedyne akcesoria dostępne na rynku to są oryginały Boscha, które kosztują masakryczne pieniądze i generalnie głównie dostępne są w sieci, ponieważ w sklepach tego nie ma.
Nie ma. Boli kieszeń.
E, dokładnie. Poza tym są tylko dwa rodzaje tarcz, czyli masz tarczę do cięcia i tarczę do szlifowania.
Czyli tą grubą.
Dokładnie. Ciężko dostać cokolwiek innego. Natomiast my ostatnio wybraliśmy się w ramach eksperymentu do Kauflanda.
To nie jest promocja.
Dokładnie. Pojechaliśmy do tego Kauflanda i okazało się, że
Byście się zdziwili, ale to wyglądało jak taki raj dla ma- majsterkowicza.
tak jest.
Pełne wielkie alejki, tylko w niektórych Kauflandach, bo większość to jest taki mały, puszczony regalik, można powiedzieć, dwa na dwa i nic. Ale w tym...
Plus ewentualnie w koszach to, co jest w bieżącej gazetce.
Ale tutaj właśnie trafiliśmy same tarcze, nie braliśmy wszystkich, bo były jeszcze w starych opakowaniach i były tarcze do szlifowania lub do cięcia te grube, jak to producent nazwał. Nas interesowało w sumie do roboty, czyli prawie wszystkie diamentówki.
Zmienimy sobie troszeczkę kadr. Mamy cztery sztuki z pięciu dostępnych na regale, ale oprócz tego jeszcze były te same wersje w kolorystyce starej, czyli w starych opakowaniach bez tych kolorowych pasków. Jednego rozwiązania nie wzięliśmy, bo stwierdziliśmy, że jest nam po prostu totalnie do szczęścia niepotrzebne. Zarówno ja, jak i Emil kupiliśmy dokładnie ten sam zestaw. Cena, bo od tego zaczniemy, dziesięć złotych za opakowanie.
Bez grosika.
Bez grosika, czyli dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. W tym wypadku oznaczenie pomarańczowe to jest P W S Z siedemdziesiąt sześć A jeden, tak to nazwijmy. I tutaj mamy, czyli tak zgodnie z opisem producenta, otwieram bokiem, bo nie chcę mi się tych opakowań rozrywać.
A nie chce mi się mówić, ale wiesz, że te wszystkie są te same kody.
Hmm. Fantastycznie.
Pięknie.
P K P. E, to są tarczki e, małe e, do cięcia. Nie są to tarcze I teraz zrobimy małą przerwę na odpakowanie. Akurat w tym wypadku, czyli w wypadku opakowania w kolorze pomarańczowym, mamy pięć tarcz, pięć tarcz jeden i dwie dziesiąte milimetra. Producent opisał to jako siedemdziesiąt sześć milimetrów, czyli średnica zewnętrzna, jeden i dwa dziesiąte grubości, dziesięć milimetrów wewnątrz. Tu jest pięć sztuk. Naprawdę spoko. Było podobne opakowanie, podobnej grubości w starej kolorystyce z dwoma tarczami.
W starej kolorystyce i różni się tylko tutaj yy, wyglądem.
Tak jest. Z dwoma tarczami grubymi do szlifowania.
Czcionką, przepraszam. Tak.
Natomiast my generalnie szlifierki kątowej rzadko kiedy używamy do szlifowania, więc te tarcze u nas generalnie się marnują. Stwierdziliśmy, że nie ma sensu robić takiego zapasu.
No druga sprawa to jest sprzęt do małej, precyzyjnej roboty.
W środku jeszcze oczywiście instrukcja obsługi. Producentem jest e, Conmetal Meister G M B H. No, we wszystkich przypadkach jest dokładnie ten sam producent. To jest zestaw pomarańczowy, zestaw fioletowy. Fioletowy, moi drodzy, to dokładnie ta sama historia, czyli siedemdziesiąt sześć wewnątrz, dziesięć, znaczy siedemdziesiąt sześć na zewnątrz, dziesięć wewnątrz, milimetr grubości. Jest to standardowa tarcza z nasypem do kafelek, glazury wszelkiego typu.
No, pełna ceramika.
Pełna ceramika. Fajna naprawdę opcja. Również dyszka. Opis generalnie ten sam, producent ten sam. Naprawdę fajna sprawa. Przydałaby nam się kobieta, ale ma nas w nosie, ogląda, wiesz.
Digidongi.
Tak jest, albo nie wiadomo co jeszcze. Jasno-zielony, tak go nazwijmy, po męsku.
Pistacjowy.
Limonkowy!
Jaki?
Limonkowy.
Pistacjowy.
Nie ma takiego koloru jak limonkowy.
Oczywiście, że jest
Żartowałem. To jest kolejny typ tarczy z nasypem. W tym wypadku model dokładnie ten sam. Jeżeli chodzi o grubość, również wszystkie wymiary są takie same, czyli siedemdziesiąt sześć na zewnątrz, milimetr grubości.
Ta pełna, tamta z odprowadzeniem.
Dokładnie. Taka jest różnica. Limonkowy. Co to jest za kolor w ogóle? A ten to jaki jest?
miętowy.
Hmm. <laughs> No miętowy.
Nawet nie wiem, jak to skomentować. W kolorze miętowym pasek. To jest tarcza, którą świetnie znacie, którą kiedyś pokazywaliśmy jeszcze z Pawłem w kolorze czarnym. Mamy jeszcze taką tarczę, kupiliśmy z Emilem w kolorze niebieskim. Jest to patent Boscha, który rozprzestrzenił się dość mocno na rynku.
Czyli do drewna, do gwoździ.
Tak, do drewna z gwoździami, generalnie tarcza uniwersalna.
Przy odrobinie cierpliwości i niedociskaniu tego materiału, znaczy tego, tej tarczy do materiału, może również służyć do rzeźbienia w drewnie. Dokładnie to samo. Milimetr na dziesięć na siedemdziesiąt sześć. Bardzo fajne rozwiązanie, również dyszka. Czy to, co mamy tutaj dostępne, jest nam w stanie zaspokoić nasze potrzeby, jeżeli chodzi o to urządzenie?
Oczywiście, że tak. Gdzie tego nie ma w Lidlu?
E, dokładnie. Nie ma tego w Lidlu, nigdy tego nie widzieliśmy.
Nigdy.
Znaczy, może nie jest tak, że bywamy w Lidlu codziennie, ale przynajmniej raz w tygodniu jesteśmy.
No ale tyle co nagrywamy i tyle co sami prywatnie chodziliśmy do Lidla, nigdy tego nie widziałem. Tak samo jak potrzebowałem, co sami widzieliście wcześniej filmy z multitoolem dwunastowoltowym i dwudziestowoltowym, to musiałem ściągać ze strony online, tego nigdy nie było. A i jedziecie do Kauflanda, ob-, obydwie sztuki stoją na regale. Do wyboru, do koloru.
Tak jest. Pokażemy Wam jeszcze, jak to wygląda w naszym ulubionym Kauflandzie. Już nowym ulubionym, bo byliśmy wczoraj w trzech.
No.
E, jeden z nich...
A może będziemy w czwartym jeszcze?
Tak.
Jeszcze fajniejszym podobno.
Dokładnie, więc jeszcze będziemy to sprawdzać. E, natomiast wybór tarcz jest spory. Ich ceny są ok.
No nawet oryginał nie wygląda. Powinien być czarny. Nie był, nie miał żadnej kolorystyki ani nic. Parkside'a. Z obu stron czarny. Tutaj już wiadomo, materiał zużyty. I tak na, na tym tylko pracowaliśmy, bo innej tarczy nie było lub, no nie ukrywajmy, wkładaliśmy Boscha.
Dokładnie. Natomiast w tym wypadku te akcesoria są w bardzo rozsądnej kolorystyce.
Nie wiem, czy was będzie interesowało testy tego.
Tak jest. Jeśli będziecie chcieli zobaczyć, dajcie nam znać, oczywiście chętnie pokażemy. Szczerze, tą kupiliśmy pod kątem ceramiki, yy, wszelkiego typu kafelek, nie kafelek, tak, glazury, terakoty i tak dalej.
No to łazienkowe, wszystkie takie małe roboty.
Tą kupiliśmy tak naprawdę ze względu na akcje, które robimy poza kanałem Milion Pomysłów na Minutę, yy, czyli jak jedziemy gdzieś tam na skamieniałości i tak dalej, żeby móc sobie po prostu przecinać w terenie.
Konkurencja dla Boscha, nie ukrywajmy.
Dokładnie. Za bardzo rozsądne pieniądze. No i tego zawsze brakowało, nie? Te cienkie tarcze jednak się przydają. Cena spoko, rozwiązania spoko. Ja jestem na tak.
Ja jestem też tak samo na tak. Słuchajcie, dziewięćdziesiąt dziewięć. To nie kupicie nigdzie tarczy.
Zajrzyjcie do Kauflanda, bo okazuje się, że tam jest naprawdę cała masa fajnych rzeczy, których my do tej pory nie widzieliśmy.
Słuchajcie, naprawdę przeróżnych, różnych, przedziwnych rzeczy, których nigdy w Lidlu nie widzieliśmy, są w Kauflandzie. Są śmieszne ceny, czy no, porównywane są do Lidla w większości rzeczy, tak? No bo jakby patrzyliśmy na stronie Lidla, ale tu wszystko, wszystko macie na miejscu. Podchodzicie, wybieracie, dziękujecie, wychodzicie. Płacicie oczywiście.
Tak, więc tutaj myślę, że naprawdę warto, warto się zastanowić nad tym, czy nie zajrzeć do gazetki Kauflanda oprócz gazetki Lidla, bo sporo się dzieje.
No.
Myślę, że my na dzisiaj kończymy. To w ramach takiej ciekawostki, żeby wam pokazać.
Będziecie chcieli testy, piszcie komentarze, płytki, wszystko sprawdzimy. Zobaczymy gwoździe.
Tak, my nie zawsze...
Czy wy zobaczycie, my wiemy.
Tak, my nie zawsze odpisujemy, ale czytamy wszystkie wasze komentarze i jesteśmy naprawdę na bieżąco. Ten produkt według mnie jest ok.
Słuchajcie, za tą cenę też jestem na tak. Nie mówię to ja, Janusz.
dziesięć złotych za sztukę.
No i tym pięknym sposobem chyba zakończymy. Przypominamy, że widzimy się w każdy poniedziałek oraz piątek.
Tak jest, a my pozdrawiamy Was serdecznie i do zobaczyska wkrótce.
Cześć!
Cześć!